Nie! Heh. Uuu! Jaki wylew! Ha!
Siema Krzysiu, chciałbym się z tobą podzielić pewnym spostrzeżeniem, mianowicie po kilku miesiącach posiadania pewnego prześcieradła jedyne, co mam do powiedzenia, to to, że nienawidzę czarnych prześcieradeł, bo się strasznie brudzą i wszystko na nich widać.
Nie zgodzę się z tym, na białe chyba bardziej widać. Jak czarne może się pobrudzić? Może się pobrudzić, ale wydaje mi się, że nie aż tak jak białe. Ale dobra, to jest twoje spostrzeżenie, to jest twoje indywidualne doświadczenie. Możesz mieć inny experience niż ja, prawda? Więc okej, szanuję, rozumiem, dzięki. Witam. Jak pojechałem, wiecie co? Wracam do hotelu i byłem w lobby hotelowym i tak na uboczu tego lobby widziałem wózek inwalidzki. Chciałem wrzucić na Insta Stories i zapytać, czy ktoś nas nie odwiedził, ale stwierdziłem, nie będę dymił. No był w moim hotelu. Normalnie w lobby hotelowym wózek inwalidzki stał. Ale pusty właśnie, nikt tam nie, ktoś zostawił go po prostu, nie. Dziwne to było. Mogłeś usiąść, wiesz, jeżeli to nie mój wózek, to głupio jest na nim siadać i robić sobie zdjęcie, prawda? Jeżeli później na przykład właściciel by wózka przyszedł i zobaczył, co odpierdalam, to sobie pomyśli, ale debil, więc wolałem uniknąć takiej sytuacji.
I'm not big on sermons.
Pokaż runy, a ty pokaż dupę. Żartuję oczywiście. Masz.
Chłop mi las pikuje Zeda do lasu na ich postacie, także spokojnie, na pewno wygramy tę grę. Let's go!
Niestety, autofila w lesie mamy, Remigiusz.
No tak. Jest okej, spokojnie. Wygrywam tę grę na 100%.
Ale wydaje mi się, że tak, to odkujemy.
Masz go kurwę! Niezdrowa wieprzowina w Polsce. Weź se, Norbert, kurwa, test napojów energetycznych nagraj lepiej, a nie kurwa takie akcje odpierdalasz.
Ale dojeżdżani są. 23 złota.
Sportują chce kurwa bana!
League partner. Widzowie, league partner.
Nie paluć
Wtedy nie, no tak, wiem. Tego widzowie nie wiedzą.
Nie wziąłem pupierzyka!
Próbuję lekko zmanipulować.
Brawo.
A, dziękuję.
I dziwne to, ale brawo.
Pierdolę ten kurwa werpów to jednak śmieć jest. Haha XD.
O!
Gruby, ulany śmieć. Pierdolona, zjebana gra! System wykryje. Naturewicz. No, życzymy się raka i z drugiej strony później.
No chujowo wyszło.
Nie! Ja pierdolę! Przesada, no dobra, Z go ma, nie? W. Asysty nie mam. Teraz go dojeżdżam. Check this.
Może być Illaoi w topside. Znaczy no, dawaj, dawaj.
No, no.
Proszę. Idę sprawdzić Heralda. Chodź tam. O, papa.
Idę. Nie, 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 nie dam rady.
A Heralda jesteśmy w stanie zrobić? A, nieważne.
Gdyby był leśnik, tak, ale bez to nie wiem. O ja pierdolę! 450 z beczki! Okej. No to mam przejebane chyba troszkę.
No to kryta dostałeś jak coś.
No, ale strasznie 1/3 HP mi wyjechał. O, żyje.
No ale to nie jest jakaś wielka dziura, po prostu takie, o. Czuć, że to nie jest prawdziwa taka ściana.
Nie! Nie trafiłem tego jak kurwa!
Musimy do Drake'a, spokojnie.
Ja pcham topa jak coś, także nie, nawet nie idę, nie? Tam, to już jak chcecie się bić, to w waszej gestii. Ta walka tam. Szybko padłem. I na Drake'a od razu. Ale może też Barona robić niby. Czy oni Drake'a robią? Nie wiadomo. No dobra, idę na tego Barona w sumie, bo Barona robicie. No myślałem, że na Drake'a iść, ale... Okej, idę, idę, idę. Go? Nie, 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 nie. Ginę.
O kurwa, koniec.
Nie! Ja pierdolę! No nie mogę! Janna Jinx to jest taki rak! Ja pierdolę. Nie no, nie, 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 nie mogę. Useless jestem, naprawdę. No i kurwa, nie idzie nic zrobić. Nie trafiłem śmierć. No, mówiłem też Illaoi to jest bardzo złym pikiem w nich. Bardzo złym. Heh. Nie, jest koniec Remigiusz niestety tej gry. Nie jest, kompozycyjnie jest nie do wygrania, nie do wygrania.
Jest.
Ja ci strollowałem do Illaoi, no nie mogę jej blind pickować.
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że w ogóle to... Ja nie wiem. Z7-0, turbo useless. Przegrał na GPK 1v1 chłop, nie?
Na co gram? Na Gragasa. Ej, no jak na Gragasa to ja w sumie kurwa Illaoi mogę zagrać. Biorę, biorę, biorę. Biorę to. No to Hullbreaker rushujemy, proste. Ja to wyciągam.
Ja pierdolę. Zajebiście. <laughs> Gragasik. Dobrze, nie? Mamy Hellbreaker! Moglibyśmy Heralda brać na przykład, bo mamy już kontrolę stopa, więc Gragas nie zejdzie, a ja mogę. Więc tutaj propozycja dla Nidalki.
Jest tutaj w krzaku.
Ja... Okej, dacie radę? Bo ja nie mogę już zejść. Jestem za daleko.
Nie damy rady.
No dobra. Ja tam nie mogłem zejść, bo bym stracił za dużo.
Kurwa, no. No ale nie wiem, no. To jest GG, no przegraliśmy gierkę właśnie.
Nie, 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 nie. Remik już. Tutaj mam bardzo dobrego herosa w nich. Dużo melasów mają.
No skoro tak mówisz.
Zobaczysz. Idę im wpierdolić. Patrz. Nie trafiła go na slowku. No trudno.
No są totalnie dół.
My możemy teraz Heralda, bo Udy prawdopodobnie cofa do bazy. Także robimy. Jedyne co to może zrobić, to tą sztuczką, wiecie co? Z tym, z Erką może mnie zabić. Tylko ja powinien flesza grać na Gragasa, a nie Ghosta, bo Ghost mnie nie ratuje, jak mnie Gragas przerzuci, nie? To trochę my bad. O, trafił mnie. Elo, kurwa. My to wygramy, spokojnie. Właśnie biorę wieżę chłopowi. I myślę, że nawet 2 na 1 też zabiję aktualnymi itemami.
Czychu.
Co?
Nie jest git.
Ja wiem, że nie jest najlepiej, ale też nie jest jakoś najgorzej. Ginę? Nie. Trzech top. Kurwa, roła wyłapałem. Ja pierdolę.
Może mam złą informację, przyjdzie i ona cię pokroi.
Nie wiem. Wiesz co, jak trafię go Z, to go zabiję. To jestem przekonany o tym, że go zabiję.
To powodzenia.
Dobra. Ja się bardziej boję, że się poddamy po prostu, ale imo tak to jak Patrz, tu bounty, tu bounty do wzięcia. Może się uda, no dobra, chuj, próbuję na hama, wyjebane. Biorę tę wieżę. Ktoś wieżę weźmie w końcu, tu pięciu nie może być wszędzie. Biorę to na hama nawet, kurwa, bez minionów, jak trzeba będzie. Idą po mnie, nie? No na pewno. Aaaa!
Nie no, jak ty spływasz.
No wiesz co, no tak, ale to wiesz co, Arrow od Ashe, nie? No to jednak...
<laughs> Nie ma znaczenia, on nie ma znaczenia.
Nie no ma znaczenie.
Nie, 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 nie. No to bez Aroa idź na niego.
Wiesz co jest najgorsze? Że mamy taką Lux, to będzie useless, mamy Ezreala, który się jeszcze musi poskalować i mamy Nidalkę.
Nie, nie, najgorsze, że mamy Nidalkę w lesie na Jonę, to jest kurwa najgorsze.
No.
To jest po prostu tragedia.
Ale przynajmniej mainuje swoją rolę. Z ujemnym win ratio, ale jednak, kurwa.
No też mam ujemne, o milion procent, ja już mam, miałem z 40% win rate gość. Nawet pokaż. Może go to faktycznie zabijesz, to będzie cud. Może go jakiś zbejt... No, to jest wizja.
Czekaj. Tu go nie ma. Nie trafiłem Z, nie trafiłem Z, wiesz? No, ale w ogóle jakoś miałem wrażenie, że jakieś zgliczowane animacje były, bo nie było widać animacji. Jakby... W sensie, ja swojego E nawet nie widziałem, animacji E. Tak jakby mi przerwał animację E, nie wiem, chuj to powiedzieć. O, Lux wzięła niestety. Z E by zabił? No <laughs> nie, no z E bym zabił, jeszcze Ignite'a miałem, oczywiście, że tak, on by się nie przebił przez heala nawet. Wizją dobrze zagrał, bo nie miałem wizji, no ale to też chciałem, sam się chciałem z nim bić, więc tak sface-checkowałem.
Nie no, on ma 15 poziom.
Dobra, ja pcham bot, powiem tak, może się uda wziąć ten bounty z dołu. Barona wzięli, no dobra. Biorę drugą wieżę.
Do ciebie Jona idzie, od prawej strony.
Ja uciekam. No. Nie szło uciec, stary. Ale bez erki jest. O kurwa. Polski Jone jeszcze.
Nie dało się nic zrobić, no. Nie dało się nic zrobić.
Nie no ja wiem, ja wiem. Ja w ogóle jak na Jona topa to robię 0,10, bo nie da się na to grać.
Ja tej gry nie miałem po prostu z kim zagrać, no.
Ja wiem. <laughs> Możesz to się zamienić, Remigiusz, też? Nie, dobra, nie. Biorę to Illaoi. Illaoi jest średnia też w Aatroxa, ale damy radę. Damy radę. Ej, Aatrox z Doran z Shieldem, to się w ogóle gryzie z tym jego Ignite'em, co wziął kurwa na linię. Albo chce mi wpierdolić, albo chce linię przetrwać, no.
Co do się daje największe value.
No tak, ale Illaoi, która nie za bardzo może się sobą bić w early, to chcesz chyba ją jak najbardziej spaniszować. Tak mi się wydaje.
Nie znam się. Wiem tylko tyle, że moje życie nie ma sensu.
Przynajmniej tak.
I teraz padam na D2.
Ma, Remigiusz.
Nie ma.
Twoje życie nie kręci się tylko wokół gry komputerowej.
Spędziłem 13 lat na tej grze. I stwierdzam jedno. Kiedy się dało wygrać tę grę.
Wygramy. Kiedyś to miałeś drużynę, Remigiusz. Tak zwany team. Teraz nie masz. Taki odwrotny Kizo. Kiedyś miałeś, teraz nie masz.
Oraz flasha.
Nie! To jest niesamowite! Stary, on był bardzo długo na 1 HP. Bardzo. Po prostu ten Doran Shield, kurwa, chyba jeszcze ma second winda. No tak się, kurwa, regenerował, że nie dałem rady. Ale dostał na łeb, ma połowę creepów. Ja nie musiałem go dive'ować, mogłem dać mu zrecallować i straciłby wave'a, ale stwierdziłem, pokażę mu. No ale no nie pokazałem.
Do góry, no nie ważne.
Może teraz pan Mastery ma flesza?
A bo ja mam dwie. Aśka? Czy ty to ściągasz?
Ta, stanik.
Ale się fajnie gra.
Ciąga.
Nie ma Korkiego. Nie wiem, na górę może iść Kora, to spokojnie dla ciebie.
Goni mnie ten korki.
Podbiegam.
Dobra. Ja żyję. O, masz tego. Aatroxa. A! Nie!
Zagrałbym lepiej, ale niestety 200 pinga średnio działa.
Super low jest, ale nic mu nie zrobię. Ale tepuję teraz i go dojeżdżam. Ta bisa Aatroxa, widzowie, to jest core. To się nie da grać Melecherosem od niego. Co on? Pojechał go! Elo! Cały tower mu bierzemy. Żyje. Dobrze, że Mastery gra. Dobra, zapraszam kurwa do tańca. Rengara Aatroxa. Jakieś kurwa tango? Czacza? Makumba? Czy jakie tam inne tańce? Możecie wybrać. Makumba, nie wiem, czy taki taniec jest. <laughs> Nie wiem. Powiedzmy, że jest jakiś. Mamba czy samba jest. A dobrze, 6-1 Mastery i mamy Lulu, więc tutaj dobrze się to kształtuje. Ten Mastery widzę też, że wie co robi mniej więcej. Ta piosenka jest dla mnie zbyt wulgarna. Nie słucham jej. Ja jestem porządnym streamerem, a nie jakimś patusem.
Nawet asysty mi nie dał. No dobra, nie zdążyłem. O ale przytankowałem jak debil.
Dobra, poświęcę i pójdę, najwyżej zdechnie.
Jaki wylew, kurwa! Haha! Na TikToka, widzowie, na TikToka!
To jest to, Krzysztof, opowiedz.
Gdzie jest mój TikToker? Szotuj to! No czasem jest taka rola, na topie często tak mam, że ja tylko biję miniony i tankuję ganki, nie? To jest taki standardzik top lane'owy.
Standardzik to zaraz będzie.
Patrz to, kurwa.
Jak chłop, który ma miliard.
Tańczymy! Elo! A bierzemy inhibitor na dole.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
No też nie wiem, ale już Mastery zajebał tego Heralda tutaj.
Okropnie zły pomysł.
Ale mi się wydaje, że my wygrywamy, a zaraz Baron wstaje, to wiesz, idziemy na Barona za chwilę.
No to jakby plus jest to, że to jest inhib na bocie.
No, to jest bardzo dobry inhib. Wiesz, co tak naprawdę ja mogę robić? Zostać na bocie, co myślisz? Ale to nie, może nie teraz jeszcze.
Myślę, że jest to opcja, jest to opcja. Na pewno.
Że jak tam nikt nie przyjdzie, to po prostu Nexus biorę, no.
No jest full magic, nie?
Róbcie Barona, idą po mnie, idź.
Ten koras. Robimy, robimy, robimy.
Dobra, jednego wziąłem.
Szkoda, że na szara nie masz, na te super miniony jeszcze z Hullbreakerem.
No, ale zużyli na mnie dużo. Erkę Varusa, Erkę Rakana i chyba Rengar jeszcze użył. Więc, no, nie powinni tutaj zagrozić.
Dobra, czekaj. R, R, R.
To, że ze mną jest drużyna, powoduje, że ja nie mam Hullbreakera i mi się to bardzo kurwa nie podoba.
No i na midzie powinien być, nie? Ale jest okej.
No jest okej, jest okej.
Oni żadnych R nie mają, no. No za skurwysyny.
Pozdrawiam cieplutko.
Pozdrawiam.
Kończymy to gówno.
A nie wiem, czy skończymy. Myślisz, że skończymy? Ja bym może pod... A, no dobra.
Varus bez erki, Varus bez erki.
To będzie robione
A będziemy bić wieżę, to na chillu. Ja nie dotykam nikogo, kończę gierkę 0-2-0.
Kapustę kiszoną.
Dobra, no.
Nie, ja tego nie kończę chyba, co? Bo korki wstaje. Znaczy... Jest już, no.
No i wstał, nie? No.
No dobra, ale to już w tym stanie gry to oni się nie podniosą. Kurwa, nie podoba mi się, że znowu idę na topa. Poczekajcie.
Najgłupsza gra na świecie.
<laughs> No nic, do jutra. Dzięki jeszcze raz i papa. Bawcie się dobrze.